Cześć, tu Kasia z Turdus Concept. Przygotowałam dla Was podsumowanie przedostatniego pełnego tygodnia wyzwania Inktober. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, to ta seria polega na tym, że leci sobie speed drawing mojej ilustracji, a ja robię do niego voiceover. Linki do poprzednich części wrzuciłam Wam na kartach i w opisie. Nie przedłużając, miłego oglądania. Przed nami jeszcze kilka ostatnich dni wyzwania i bardzo się z tego powodu cieszę, bo już jestem nieco zmęczona. Na szczęście już niedługo czeka na nas długi weekend i tym się pocieszam. Powiem Wam szczerze, że do nagrania niniejszego speed drawingu miałam taką motywację, by jak najszybciej mieć go za sobą i zabrać się za oglądanie Stranger Things na Netflixie. Myślę, że jest to ok, nieważne co nas motywuje, byleby się zabrać do roboty. Oczywiście nie chodzi o to, by coś zrobić byle jak, ale żeby w perspektywie skończonej pracy czekała na Was jakaś nagroda. Planując rysunek, który oglądacie, miałam na myśli zmęczenie. Niestety Inktober, jak wiele wyzwań rysunkowych, trochę tego zmęczenia powoduje. Trochę w cudzysłowie. Temat z tego konkretnego dnia to drain, czyli odpływ lub drenaż. Zrobiłam więc próbny szkic osoby, z której odpływają siły. Inspirowałam się przy tym częściowo dwiema moimi poprzednimi ilustracjami. W czasie tego wyzwania w znikomym procencie korzystam ze zdjęć referencyjnych. Oczywiście w wykorzystaniu tak zwanych refek nie ma nic złego, póki korzystacie ze zdjęć na licencji Creative Commons lub znajdujących się w domenie publicznej. Jeśli rysujecie do szuflady i nikomu tego nie pokazujecie, to w sumie możecie korzystać ze wszystkich zdjęć. W każdym razie warto polegać nie tylko na przerysowywaniu, ale również na własnym procesie twórczym. I ja właśnie w czasie października korzystam sobie z czegoś, czego wcześniej się nauczyłam. Buduję własne kompozycje lub inspiruję się moimi wcześniejszymi szkicami lub przedmiotami z mojego własnego otoczenia. Ostatnio pozowały mi młotek, patelnia czy żelazko. Rysowanie z natury jest bardzo odświeżające, bo w przeciwieństwie do dwuwymiarowych zdjęć sami musicie zmienić trójwymiarowy obiekt w rysunek na płaskiej kartce papieru.
W połowie minionego tygodnia, oprócz zwyczajnego zmęczenia, doświadczyłam też niestety bólu nadgarstka. Bałam się, że ta kontuzja wykluczy mnie z wyzwania, na szczęście udało mi się opanować sytuację. Musicie być świadomi, że jeśli zaczniecie dużo rysować i oprócz tego dodatkowo korzystacie często z myszki i klawiatury, to takie dolegliwości mają prawo się pojawić. W takim przypadku warto wykonać ćwiczenia rozluźniające i przeciwdziałające cieśni nadgarstka. Mi coś takiego bardzo pomaga. Ciekawa jestem, jak z takimi problemami radzą sobie hiperrealiści, którzy spędzają kilkadziesiąt godzin przyciskając bardzo mocno kredki do papieru. Jeśli rysujecie właśnie w takim stylu, zdradźcie mi ten sekret w komentarzu. A jak wasze siły i zapał przed końcówką wyzwania? Opuściliście jakieś dni? Nadrabiacie? Dajcie mi znać w komentarzu. Mi niesamowicie dużo siły dodaje moja rysunkowa grupa wsparcia na fejsie oraz wasze lajki, komentarze i subskrypcje na moim kanale. Jeśli podobał Wam się filmik, to zostawcie po sobie jakiś ślad. Do następnego, pa!